Witam, pozdrawiam serdecznie. Na zakończenie, bo nie wiem, ile mam miejsca na telefonie. Chciałbym Państwu bardzo ślicznie podziękować za oglądanie tych materiałów. Czapki z głów dla Państwa, jest mi niezmiernie bardzo miło. Tak się prezentuje okolica, tu jest jakiś szałas. Buty, które mam na sobie, każdy wie, Bundeswehr 2005, German Army Boots, spodnie Multicam. No i kurtka Woodsman Anorak Helikon Tex. Anorak Woodsman. Dopiero ją testuję. Powiem Państwu, że materiał robi wrażenie. Człowiek się nie poci. Tutaj mamy takie napy, które pozwalają rozsunąć bluzę po tej całej długości. Także jeżeli się spocimy, możemy wziąć tą kurtkę i rozpiąć i wtedy te gorące powietrze wypuścić, wpuścić nowe. Także dziękuję Państwu za oglądanie tych materiałów, jest mi niezmiennie bardzo miło. Ja sobie palę papierosa, no to mój nałóg. Nie wszędzie, no wszędzie dobrze, ale w lesie najlepiej. Co mogę powiedzieć? Tam ładną brzozę upatrzyłem. Tam w oddali, nie wiem, czy Państwo widzicie, musiałbym zbliżyć kamerkę. O, widać brzózkę. Czy widuję dzikie zwierzęta? Oczywiście widuję dzikie zwierzęta w lesie, bo to jest ich dom. Jeszcze chodzę.